Firma SA-BUD od dwudziestu lat zajmuje się budownictwem niskoenergetycznym. Najważniejszym elementem budownictwa niskoenergetycznego jest kontrolowanie budynku. Musimy mieć kontrolę nad budynkiem odnośnie wentylacji dużych strat ciepła, które są spowodowane przez złe postawienie budynku. Najlepszym na dzień dzisiejszy, najtańszym źródłem energii, którą w budynku niskoenergetycznym jest odzyskiwanie ciepła z ziemi na zasadzie pompy ciepła lub rekuperacji, która się znajduje w naszym budynku. Musimy powiedzieć sobie jasno, że budynek, który stawiamy, stawiamy na całe życie, więc budynek musi być postawiony bardzo dokładnie. Montaż okien czy montaż elementów wpływających na straty cieplne muszą być bardzo mocno tutaj podkreślone, wykonane z bardzo dużą dokładnością. Zastosowanie odpowiednich materiałów, które są potrzebne do budownictwa niskoenergetycznego, spowodowane tym, żeby punkt rosy był w izolacji, nigdy nie był w konstrukcji. Docieplenie tarasów, balkonów jest bardzo ważnym elementem powstających mostków termicznych, który pozwoli nam na zniwelowanie wszystkich punktów związanych z punktem rosy. Najważniejszym elementem w budownictwie też jest docieplenie poddasza, zastosowanie odpowiednich materiałów, zastosowanie odpowiedniej wentylacji, rekuperacji pozwoli nam na obniżenie kosztów i kontrolą nad budynkiem, który nie będzie tracił ciepła. Zastosowanie pompy ciepła w zależności od wielkości budynków spowoduje nam to obniżenie kosztów eksploatacyjnych. Bardzo duża jest gama urządzeń, które możemy stosować do budownictwa niskoenergetycznych. Jak wspomniałem, to są kolektory słoneczne, pompa ciepła, rekuperacja, odpowiednie okna, drzwi, które przy bardzo dużym współczynniku mają wpływ na to, żeby budynek był bardzo ciepły i ciepło, które wyprodukujemy, nie uciekało nam bez żadnej kontroli. Sama budowa jest połączona z tysiąca elementów. I te tysiące elementów są bardzo ważne, połączenie ich, żeby nie było strat ani mostków termicznych. To spowoduje nam to, że nasz budynek mieszkalny będzie bardzo ekonomiczny i w stosunku do innych budynków będzie efektywniejszy i nie będziemy musieli dużo naszych finansów wydawać na utrzymanie tego budynku. Firma SA-BUD zajmuje się tym już od dwudziestu lat. Jesteśmy firmą profesjonalną odnośnie budownictwa niskoenergetycznego, pomp ciepła i kolektorów słonecznych. Bardzo dobrą rzeczą jest zastosowanie odkurzacza centralnego w naszym budynku. Spowoduje to, że nie mamy, nie mamy kurzu w naszym domu. Jesteśmy w stanie utrzymać dom w bardzo dużej czystości.